Czy Muszyna to tam, gdzie wrony zawracają? O nie, Muszyna to tam, gdzie przysłowiowe wrony dowiadują się, co jest dalej, a tak naprawdę nie wrony, tylko bociany. No właśnie, moi drodzy, ten troszkę prześmiewczy i taki intrygujący wstęp doprowadzi nas do tego, że ja już nikomu nie muszę tłumaczyć, gdzie mieszkam, nikomu nie muszę tłumaczyć, gdzie pracuję. Ogrody sensoryczne, do których właśnie wracamy, to jest miejsce, które stało się wielką, gigantyczną atrakcją, nie tylko dla samej Muszyny, ale dla całego regionu, więc pora i na mnie, żeby te ogrody na filmie pokazać. Zapraszam. Znamy już to stwierdzenie, że nagrodą za trud podejścia piękna panorama widokowa, a więc na szczycie czy w kulminacyjnym miejscu ogrodów sensorycznych na szczycie Suchej Góry na wysokości pięciuset pięćdziesięciu pięciu metrów nad poziomem morza wita nas przepiękna jesienna panorama. Co przykuwa nasz wzrok z pierwszego? Widok na miasto. Mamy widok na osiedle mieszkaniowe, na centrum miasta, na z lewej strony widoczną rzekę Muszynkę. No i góra przed nami to góra Malnik z tą coraz słynniejszą wieżą widokową, która lada chwila zostanie oddana do użytku. Natomiast ym, ta panorama to również piękna panorama na zamek. Tak, powinniśmy powiedzieć na ruinę zamku i spróbujmy się jednak trzymać tej nomenklatury, ale jest trudno, dlatego że dzięki szerokiemu strumieniowi pieniędzy z zewnątrz udało się e, właściwie zrekonstruować lwią część takiej, której nie pamiętamy, a nasi dziadowie nie pamiętają od kilkuset lat. Moją ulubioną, najwyższą górą w tym miejscu, czyli Jaworzyna Krynicka, charakterystyczna, bo z czerwonym masztem, e, schodzące zbocze to okolice Wyżnych Młak, o których będzie jeszcze głośno, bo doniesienia medialne mówią, że y, ruszy wyciąg na Szczawniku, który właśnie na te Wyżne Młaki nas prowadzi. Ale z tego miejsca, moi drodzy, widzimy również panoramę na ym, wieś Złockie i na lewym kraju tej łąki widzimy przepiękną świątynię na Złockim o doskonałym umiejscowieniu na szczycie i dzięki temu przenosimy się również w dawną Łemkowszczyznę Zachodnią. To jeśli chodzi o widoki. Natomiast po to przyszliśmy do ogrodów sensorycznych, żeby uaktywnić nasze zmysły. No, ze zmysłem wzroku właśnie stosunkowo łatwo. My skorzystaliśmy z dobrodziejstwa em, okolicznych kawiarni i udało nam się coś ciepłego do brzuszka wmontować.
Natomiast oczywiście będziemy mieć jeszcze część dotykową, o której za chwilkę opowiemy, oraz część słuchową. Właściwie wiatr nam pomaga. Dlaczego w ogóle powstało ogrody sensoryczne? Dlatego, że generalnie współczesny człowiek żyje w głośnych, ciasnych i śmierdzących aglomeracjach miejskich, a do życia potrzebuje otwartą, zieloną przestrzeń. I miejsce, które oddziałuje na poszczególne nasze zmysły, powoduje, że całe ciało wstawiamy w stan relaksu. Warto w tym miejscu zaznaczyć, że dla rodzin z dziećmi, dla grup typowo dziecięcych mam przygotowane autorskie gry terenowe, które pięknie ubogacają i uatrakcyjniają poznawanie nie tylko dzielnicy Zapopradzie, ale również całej Muszyny. Do zobaczenia w Muszynie. Dotarliśmy do wspomnianych ogrodów dotykowych. W ogrodach dotykowych króluje nam Afrodyta, ta, która jest boginią miłości i zakochanych, a więc to miejsce bardzo chętnie i często wybierane właśnie przez zakochanych jako kolejne miejsce na randki. Warto też wiedzieć, że tą Afrodytę flankują drzewa owocowe, które też zostały posadzone przez zakochanych, przez młodych, tych, którzy świętują, albo tych, którzy świętują rocznicę ślubu. Pięknie zapraszamy.